Misiu, ty mój, co ci się dzieje? Dzień dobry, dobry wieczór, dzisiaj z auta Peugeot 508. O, nie ma komunikatu. Był komunikat, tutaj wyskakiwał. Co tu pisało? Napraw silnik, usterka silnika, napraw silnik, coś takiego. Postaram się. Te wskazówki fajnie skaczą od temperatury. Wydaje mnie się, że... Wydaje mnie się, no właśnie. Czas trochę pogadać. Na co jest auto? Wydmuchało podkładkę pod wtryskiem drugim i jeżeli chodzi o wtrysk drugi, mamy taką dźwigienkę zaworową, podobno pękła. Nie wiem, czy jest założona, czy nie jest założona. Natomiast ktoś był przede mną, zdiagnozował, że podkładka pod wtryskiem jest wydmuchana. I teraz my tam musimy się dostać. Wydaje mi się, że wtryski powinniśmy wyciągać na ciepłym silniku. Nie wiem, nie znam się na tym. Będę się doktoryzował. Ale wydaje mi się, że właśnie musimy to zrobić na ciepłym silniku. Zagrzejemy go sobie. Minus 10 jest na dworze. Tu w aucie widzę minus 6. Silnik powiedział, <laughs> samochód powiedział, usterka silnika, napraw silnik. No ale jak ja ci mam naprawić, jak dzisiaj jest 13? To naprawdę, no nie, <laughs> ja jestem przesądny, no to będzie to ciężkie dzisiaj. Zabawek mamy trochę. Co my tam mamy jeszcze? Olej, filtry. Takie tam pierdoły. Nic, zagrzeję silnik. Zdejmę tą pokrywę tam, gdzie są te wtryski i pokażę, o co chodzi. Ja muszę chyba wziąć GoPro. Niech ono se chodzi cały czas. Tak tu spod tego nam... Tak tu spod tego nam buchło jakąś tam... No wydycha spalinami, nie? O rany boskie. Włączę wam światło. I od razu też sobie włączę.
Gdzieś tu pękła ta dźwigienka od drugiego cylindra. Ja tego nie widzę, żeby tu coś pękło. Po prostu trzeba wejść. Dobra. Wyłącz. Jeszcze raz go zapal. Dobra. Z drugiego. No, z drugiego. Powiem szczerze, że nie wiem, co mam wam nagrać. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Co nagrać, to wiem, ale co powiedzieć, to nie wiem. Może od początku. Na filmie widzieliśmy, że z drugiego cylindra tam przedmuchy były. To widać na wtrysku, w którym to widać miejsce. Ja muszę zobaczyć. O, tutaj. Tutaj w tym miejscu był przedmuch. To jest ciepło z moich rąk. To nie jest fajka, to jest ciepło z moich rąk. Jest minus, nie wiem, 10 chyba na dworze. W warsztacie mamy troszeczkę cieplej. Przedmuch był z podkładki jakiejś, nie wiem, z czegokolwiek. Żeby wyjąć ten wtrysk, <laughs> to jest najlepsze. Przyjechał kumpel, najlepszy przyjaciel, mechanik. Powiedział, że przyjechał specjalnie zobaczyć kabaret, bo nie uda mi się na pewno wyjąć wtrysku bez zdejmowania maski, bo ten silnik jest pochylony w tą stronę, tam trzeba jakiś młotek odśrodkowy, coś tam. No ale powiem szczerze, że go odkułem, bo to inaczej nie można powiedzieć. Tak to tu wygląda. Ja to wszystko odkuwałem i wyciągałem sobie odkurzaczem, taką rureczkę sobie dorobiłem i to wszystko wyciągam. Bardzo, ale to bardzo, tam gdzie ten wtrysk siedzi, bardzo, ale to bardzo było to zabrudzone, żeby nie powiedzieć brzydko. No ale udało się to jakoś przeczyścić dokładnie tym. Takie coś mam na bączka. Musiałem to przedłużyć, bo było za krótko, nieważne. Takim frezem sobie przefrezowałem. Podkładki kupiłem, <laughs> tutaj proszę, grzejniczek. Podkładki kupiłem z oryginału.
Są tak jakby metalowe, a te zamienniki są typowo miedziane. Kurde, nie wiem. Znowu mówię, że nie wiem. <laughs> Kurde, co to za parta, czy jakiś <laughs> praktykant, <laughs> nie wiem jak to już nazwać, aktor ze spalonego teatru. O, cały ciągle nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, na razie idzie ładnie. Około 2 godziny na wyciągnięcie wtrysku, mniej więcej. Tutaj mamy ten wtrysk. To widać jak to było wszystko zabite tutaj takim czymś skarmelizowanym, jak to powiedział ktoś na spółę z kim serwisuje to auto. Raz jest u mnie, raz po prostu u tej drugiej osoby. Problem był z wyciągnięciem tej podkładki, co jest pod wtryskiem. Takie mam wiertło stopniowe, najcieńsze. Nabita szóstka, delikatnie, tu tylko nabita, delikatnie, nic na siłę, lekko młotkiem i wyszła. Co wam tu jeszcze powiedzieć? No tyle. Myślę, że teraz tak. Wezmę sobie tą dziurkę tutaj jakoś za szmatkę włożę, żeby tam syf nie leciał. To wszystko tu ładnie jakoś odkuję, odmyję, odkurzaczem jakoś wyciągnę. No i będziemy to składali. Nie mówię, że zrobię tu cudów. Cuda. Nie mówię, że tu cuda zrobię. Naprawdę, bo tak to tu wygląda. Będę starał się to jak najlepiej umyć, ale naprawdę może być ciężko. Do wyjęcia tego jest pokrywa taka, gdzie ona jest ta pokrywa? Tutaj jest pokrywa. Ona jest chyba na klucz 8. 3 bodajże śrubki. Te przelewy, o przelewy. Nie będzie widać, nie? Jak, żeby on ostrość złapał. Tutaj na tym może położymy. Makro chyba trzeba byłoby włączyć. O, jak makro włączyć, mi coś widać. Te o-ringi po wyciągnięciu tak wyglądają. Kurde, no i co by wam tu powiedzieć, że co, że tak założę? Nie, kupiłem całe przelewy. 110 zł z oryginału te przelewy. Wtyczkę trzeba wypiąć. Wtyczkę trzeba wypiąć od wtrysku. Niestety trzeba uwolnić listwę wtryskową. Dobra, przełączam się na normalny tryb. Trzeba uwolnić listwę wtryskową. To są 3 śrubki jakieś na klucz chyba 13.
No i poodkręcać na klucz 17 te węże metalowe do wtrysków. Dobra, robimy co? Bo nas noc zastanie, a na dworze już noc. Tak sobie to tu umyłem. Ja wiem, nie jest idealnie. No ale moglibyśmy to myć tak naprawdę i 2, i 3 dni, i 4 dni i nadal byłoby to brudne. Dobra, montujemy wtryskiwacz. Wtryskiwacz oczywiście też wyczyszczony. Ktoś mi mówił, żeby nie dotykać tutaj, w tym miejscu za czubek. Najważniejszą dla nas płaszczyzną do przygotowania jest ta płaszczyzna. Przygotowałem ją włókniną, taką zieloną, a nie wiem gdzie jest. Podkładka do wtrysków nie jest płaska. Ona jest płaska z tej strony, a półokrągła taka troszeczkę z tej strony. I wydaje mnie się, że ona po prostu była na odwrót założona, bo płaskim była w stronę głowicy. Mnie uczyli, że płaskim w stronę wtryskiwacza. <laughs> Może ja się mylę. No składałem tutaj. Te zostały jeszcze wtyczki przyczepić. Ale tak to już poskładane. Czekamy na kogoś, kto pomoże nam go odpowietrzyć. To wymienimy sobie w międzyczasie filtr powietrza. A co my tu jeszcze mamy oprócz filtra powietrza? Filtr oleju, paliwa i płukankę sobie zlejemy. Tym razem takie coś. Filtr powietrza będzie z Kamoki. Tak wygląda stary. Ten ma jakąś taką biały filtr, nie wiem, szmatkę. Tu jak trzeba, to odkurzamy i montujemy 4 śruby na klucz Torx C20, a tutaj mamy, no ja płaskiego użyłem, a chyba jest ósemka.
Numer telefonu podam.
Gdzie? Dlaczego?
Czy pierwszy, czy nie? Nie, to już pomoże, kurwa. Jest. Na luzie. Jest, dobra. No, pojawiło się z bąbelkami, czy jeszcze? Z bąbelkami jest jeszcze chyba, nie dawaj. Znowu trzeba zacząć. Nie wiem, a to cały czas. Dobra, dobra. Jak włączył wszystkie? Co? Czy nie? Dawaj. Co się działo? No, się spędło. Czy nie co? Wiem. Daj jeszcze raz, tak? Co? Dawaj, kurwa, co pierdolisz. Dobra. Czemu? Teraz zakręcam. Dawaj. Dobra. Co go kurwa nie odpalę? Nie odpalę chuja? Dobra. Już umyty. Teraz będę go odkurzał. Grzejemy go do wymiany oleju. Z 15 minut musi pochodzić, ponieważ zalana jest płukanka. Filtr kabiny mamy tutaj. Taki plasticzek trzeba wyjąć. Torxa T25 odkręcić. To nad nogami kierowcy wyjąć. To są takie jakieś kołeczki, nie kołeczki. I nam wychodzi, ale zobaczcie, ile syfu mi stamtąd wyleciało. Chyba budynek <laughs> jest gdzieś blisko ocieplany grafitowym styropianem. Kurde, a dopiero co odkurzyłem go, dopiero co go skończyłem odkurzać.
Filtr paliwa jest tutaj, 4 śrubki odkręcamy. Żeby to nam wyszło, musimy odkręcić odpowietrznik, bo na pewno jest zassane. Nowy będzie z Elfaja. Wymieniamy oczywiście ten też, ten o-ring. No i tam za 15 tysięcy kilometrów zebrało się tyle syfu. Też musimy jakoś odciągnąć. Tą wtyczkę ja sobie wyjmuję. To sobie tutaj stąd wyjmuję ten przewodzik. To nie miało być gdzieś dalej? Nie, chyba tak. Co ja tu jeszcze sobie wyjmuję? Gruszkę sobie wyjmuję z tych zaczepów. Torx C30 chyba powiedziałem. No i tyle w zasadzie. Pompujemy, żeby odpowietrzyć. Zakręcamy odpowietrznik. No i wymianę filtra paliwa mamy z głowy. Olej. Olej, weź to olej. Olej, sprawdzamy, ile jest na magnecie. Jest troszeczkę powyżej minimum. Ale to myślę dolewaliśmy pukankę i to dlatego jest powyżej minimum. Filtr oleju jest w tym miejscu tutaj. Ale to już chyba pokazywałem. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Tutaj jest. 27 klucz. Nie mocno zakręcać. Jest wkład. Tyle. I podnosimy auto, będziemy spuszczali olej. 25 newta. 25 newta, więc jak macie taki klucz jak ja, 27, taki dosyć spory, no to się <laughs> nie znęcajmy może nad tą obudową filtra, tylko tak jak stanie, to stanie, więcej nie dokręcać. Spuszczamy olej. Zobaczymy, czy tam jakieś syfki nam nie... Jakieś syfki nam tutaj nie wylecą, ale co my tu zobaczymy, no. Coś będzie, to dam znać. Tutaj te nadkola, dlatego że po prostu jest śnieg i śnieg trzeba po prostu przepływać z tych nadkoli po jeździe. I one się tu poobrywały, widzę, to się włączył mister Trytytka i mister Trytytka tutaj zaraz załata. Gotowy do odbioru. <laughs> Taka dobra informacja. Gotowy do odbioru. Co my tu robili? Olej, filtr powietrza, filtr paliwa, kabiny oraz Zacznę od dobrej informacji. Gotowy do odbioru. W zasadzie gotowy do odbioru jest. Olej nalany jest Totala. Wymieniliśmy w nim olej, filtr oleju, filtr paliwa, filtr kabiny oraz filtr powietrza. Uszczelnialiśmy te wtrysk drugi. To wytłumaczę po prostu, jak pani będzie u mnie. No i w zasadzie tyle. <laughs> W zasadzie tyle. Koniec projektu. Umyty, odkurzony. Jest zima na dworze, nie wiem, czy to widać. Auto od nas wyjdzie bez śniegu. Tak, chłodzenia jest na maksa, powiedzmy. Hamulce też są, powiedzmy, na maksa. Oleju ja wlewałem, 5 litrów weszło. 4,8, jak pracowałem na Citroenie, to 4,8 wchodziło do 2.0 HDI. Tu 5 litrów weszło i w zasadzie jeszcze z dwie setki może mogłoby wejść. Uzupełniłem płyn do spryskiwacza. Tam w tym wspomaganiu jest na minimum, ale ja nie mam tego płynu, bo tam nie wiadomo, co tam jest, LHM, LDS. Pierą V, bo to jest Citroen, to jest PSA, Citroen, Peugeot to jeden pies. Tyle. Co tam jeszcze? Tutaj czarny pazur. <laughs> Podobno przed nami też był czarny pazur. Proszę bardzo. Tu robię jakieś oleje, filtry. Tym razem 303 801 km też robił czarny pazur. Poprawiłem mocowanie osłony pod silnikiem oraz poprawiłem mocowanie nadkola. Obydwóch, bo obydwa nadkola się poobrywały, bądź brakuje tam jakiegoś elementu. Nie wiem, tytkologia weszła w grę. Jest dobrze. Został do ustawienia zegarek, ale nie wiem, czy mi się chce to robić. Jak zwykle pod filmem będziecie mieli linka do mubi, kalkulatora mubi.pl. Jeżeli kończy Wam się ubezpieczenie, wchodzicie, robicie kalkulację. Jeżeli kwota Wam się spodoba, wykupujecie polisę, a do 30 dni wróci na Wasze konto taki cashback 150 zł. Siema, nara, pozdro. Tak jeszcze dogram <laughs> troszeczkę o tym wtrysku, nie? Bo to też nie wiem, minuty mi lecą, <laughs> taki żarcik sytuacyjny. Kurde, no trzeba było go odkopać. Przyjechał specjalnie kumpel. Nie wiem, chyba go nie będę puszczał, bo on tam nie chce być medialny. Ja zresztą też nie. Przyjechał specjalnie kumpel po to, żeby się pośmiać, że nie uda nam się wyjąć wtrysku, bo wyjąć wtrysk to nie jest tak prosto. Ja nie mówię, że było prosto, ale jest to do ogarnięcia. W skali od 0 do 10, no ile bym tu dał?
Nas 7 też znowu. <laughs> Znowu 7. <laughs> Najpierw trzeba było ten wtrysk odkopać. To są takie jakby wykopaliska z tego skarmelizowanego oleju razem ze spalinami. To się tak karmelizuje, że tak powiem, a temperaturę mamy jaką mamy. Myślę, że jak jest ciepło, to też jest ciężko, to po prostu to trzeba odgrzebać, odkopać. No 2 godziny walki, żeby go wyjąć, nie? Wyczyścić tam to ładnie. Trzeba mieć freza, żeby przefrezować to gniazdo. I powiem szczerze, że jak zakręciłem, bo serwisuję to z takim panem. No i auto jak do mnie przyjechało, to podobno była dźwigienka zaworowa, dźwigienka ta, która trzyma łapka, która trzyma wtrysk, była pęknięta. Ja tego nie widziałem. U mnie wszystkie łapki były dobre. Trzeci, czwarty cylinder są stare, 1, 2 są wymieniane. Jeden jak był wymieniany teraz, a dwa jak był wymieniany jakiś czas temu. No i pan Paweł powiedział, żeby nie dokręcać, że jak dokręcał je mocno je dokręcał, to one te dźwigienki po prostu, te łapki mu pękały. Dlatego dokręcał je teraz jakoś słabiej. Powiem szczerze, że jak ja go dokręciłem, dokręcałem go małą grzechotką, tam jest bodajże imbus szóstka do tej łapki. Jak ja go dokręcałem, to dokręcałem go małą grzechotką. No i za pierwszym razem jak go odpaliłem, to jeszcze tam jakoś delikatnie jakby widać takie bąbelki były, takie bąbelki jakby się pieniło coś tam, delikatnie jakby jeszcze przedmuch był. Oczywiście nie dużą, ale małą grzechotką dociągnąłem jeszcze mocniej, no i przestało. W obecnej chwili uszczelnione. Jeździć, obserwować. Tyle się ma. <laughs> Nara, pozdro. Pani Aniu, oczywiście auto umyte, posprzątane. Tu były, proszę mi przypomnieć, to wytłumaczę, o co chodzi z tymi nadkolami. Poobrywane było, to jest poprawione. Płyny posprawdzane. Uzupełniłem pani do pełna, tam nawet widać do spryskiwacza nawet płyny. Skasujemy sobie jeszcze inspekcję. Tu się trzyma te 3 zera. O, takie coś już jest. Te 3 zera się trzyma i wciska start. Oczywiście bez hamulca, żeby nie zapalić auta. I uwaga, tadam. Chyba już. <laughs> Nie wiem. No, weźmy go, zapalmy, zobaczmy, czy serwis zniknie.
Serwis nie zniknął, proszę bardzo. Jeszcze raz. Do skutku. Takie mamy błędy. Jakby ktoś nie wiedział, to w to miejsce trzeba włożyć kluczyk, żeby móc wykasować błędy. <laughs> Ja nie wiedziałem, bo odpowiedział mi to jeden z programów. A po wykasowaniu został tylko ten błąd. FAP. Filtr cząstek stałych, czyli FAP. Dodatek do filtra cząstek stałych. Przekroczona maksymalna wartość progowa. Nie wiem, o co chodzi. Stały jest niestety, nie da się go wykasować. Jeszcze żaróweczkę mieliśmy spaloną. Taka jeszcze akcja. A powiedział nam o tym samochód. Sprawdź światła mijania. <laughs> Taki komunikat wyświetlił. Wymieniliśmy jeszcze żaróweczkę. Na sam koniec. Diagnostykę zrobiłem, to co mogłem wykasowałem. Dalej jeździć, obserwować. No. Zgasł serwis, tadam. <laughs> Jeszcze to nam się udało zrobić na sam koniec. Dobra, tyle. Już nie przedłużam, bo to już po siemanara pozdro, już jeszcze za 4-5 filmów jest. Ostro. Teraz, słuchaj mnie. <laughs> Słuchaj mnie. Ten, co mi powiedział ten, <coughs> co mi powiedział, nie? Ten, co go robił, nie? Teraz, dzisiaj. Ewentualnie wczoraj, nie, dzisiaj bardziej.
No dzisiaj przyjechał?
Dzisiaj do mnie przyjechał, no. <laughs> Powiedział mi, że to skaramelizowane nie da się umyć, dlatego, że potrzebne jest, wiesz, warunki są, wiesz, on na dworze tego nie zrobi, bo jest mróz, nie? <laughs> To są warunki, kurwa, w ciepłym garażu.
Aha, czyli się podoba.
<laughs> Ja pierdolę.
Dmuchaj na niego.
Zagrzałem go.
To co będzie się kładł teraz na tym?
Jest ciepły. No. <laughs> Widzisz, że kurwa.
Ogrzać.